Witajcie w kolejnym odcinku, który na długo, bardzo długo czekaliście. Wiemy, że my i kamerzysta przepraszamy za to, że zaniedbaliśmy trochę YouTube'a, ale to nic się nie stało. Wakacje są i też mamy prawo odpocząć i pomyśleć nad miejscem doskonałym, którym was zainteresuje i nie będzie żadnych złych ocen, których nie spodziewamy. Więc zapraszam dalej do oglądania. I teraz znajdujemy się na cmentarzu żydowskim. Idziemy. A widzicie, tu już macie te nagrobki i tak dalej. Tu blaszki. O, nawet tu coś widać. Widzicie? Widzisz? Coś widzi? No.
Tu jakieś tam nagrobki.
Tutaj już nic nie widać, bo to widać nic nie.
Tutaj już no,
Musimy tak uważać, żeby nie łazić po czyichś grobach, bo to jest bezczyszczenie.
no tak, to jest za bardzo święte.
Tutaj dla mnie, jakbym chodził po czyichś grobie, to zabił, ja by się powiesił. No i widzicie, że tu jest cmentarz zrujnowany.
No.
Jak na kamerze widzicie, tu są napisy kolejne. Tu sobie będzie był jakiś pomnik pewnie.
Możliwe.
Mówię, że cmentarz żydowski został zalany podczas wojny. Tutaj na Bieruń Nowy i Stary. Przecież wtedy nie było różnicy naokoło. To wtedy mówili, że tutaj Niemcy na Śląsku byli, nie?
Tu są stoją nawet kurwa grzyby są. O!
Gdzie?
Tam widziałem grzyba.
Pokaż.
Ale dobra, my tu nie mamy czasu na właśnie.
Po filmiku. A poza tym nie możemy zbierać stąd, bo to jest źle.
Właśnie, co jest święte miejsce są, kurwa.
No i patrzcie, jakie tu wielkie rzeczy.
No, a w ogóle to jest też na ukos. No idź tam do przodu. To jest też w ogóle na ukos, jak widzimy.
No bo ktoś to zniszczył, zdemolował, bo w ogóle...
Nie, no, ale bo możliwe, że to też ze staroci też się rozwaliło, nie?
No bo
No, ktoś tam kurwa idzie. Ktoś nas będzie obserwował. No to jakieś dziecko.
to nie jest możliwe, żeby ktoś jak niszczy czyjeś groby. Tak jakby, pomyślcie sobie, gdyby ktoś po waszym grobie chodził.
No to jest też dziwne. No to jest tak samo u nas jest jeszcze jeden cmentarz taki normalny. Na przykład uznajmy, że ktoś by z waszej rodziny zmarł, no to wy byście po jego grobie chodzili.
Przy kościele.
No to troszeczkę takie troszeczkę dziwne. Troszeczkę tutaj dziwnie jest zrobione, bo tam są, jak widać, tam, czekaj, zrobię zbliżenie, ja wam pokażę. O, tam jest budynek, normalny dom mieszkalny i po drugiej
Też i tam na prost, na północ.
na stronie też, tam też.
Na północ od nas tam też są groby, ale tam są to jest gałęzi, że nie chcemy tam dalej iść, bo jest ryzyko wykrycia nas.
I tam jest za duże, no za duże krzyż.
Bo my działamy w tym, no. I przepraszam, że przerywamy sobie nawzajem, ale no, kamerzysta też powiedział, też chce, a ja zapomnę.
Tak.
No i wiemy, że cmentarz żydowski był większy, ale domy, na których teraz stoją te ziemie, Są położone na tym cmentarzu i nie wiadomo, czy to straszy i te domy nic, ale nikt się nie skarżył do tej pory, czyli nie straszy, czyli można powiedzieć, że przeniesiono ciała, ale miejsce pochówku nadal tam zostały, gdzie były, nie?
No tak.
Bo przecież to nie jest możliwe, że ciało przeniosą, nie? Ale grób tam, gdzie został pochowany, tam zostanie już, nie? Ta ciała, bo tam się albo tak samo jak się dusza przywiązuje do miejsca, w którym zginął, tak samo jest.
No tak. No. Może uznać, że my jesteśmy...
Widzicie, nawet kamień, który się błyszczy, się zachował.
No. Można uznać, że my jesteśmy tutaj troszeczkę nielegalnie, bo tutaj, jak widzimy, to jest jedna brama, tam jest druga brama i są pozamykane na kłódki, ale my weszliśmy po jakichś bocznych stronach i miejmy nadzieję, że nikt nas nie wykryje i nikt nas nie złapie.
Bo to nie... Tam jest druga. No bo oni to się tym... Bo to się tym... No bo się tym opiekują, a poza tym...
No tak, o tu widzimy grzybka.
Gdzie?
Tutaj, o, sobie zbliżenie na grzyb.
Co?
Tak. Mamy grzybka. Świętego grzyba.
Ech, nie.
Taki, na pewno trójak, no proszę cię. Tutaj jakieś i zwykłe grzyby. Coś ty.
Ale...
No coś tutaj spada z drzewa. Wszystko lata.
No, bo to stare wszystko. A jeszcze na cmentarzu.
No, wszystko się tu sypie. Możemy tam też jeszcze zobaczyć.
Ale uważaj, proszę, żeby nie chodziło do grobu, nie?
Tak, widzę, widzę. Tutaj mamy jeszcze jeden grób, który leży.
I to jest nawet puszki po spray, chodź tu.
Gdzie ty masz puszki po sprayach?
Patrz, spray tu jest. A wy coś tu miał zamiar wszystko pomalować.
Tu już jest puste w ogóle.
I to jest nawet spodenki, żeby były przymocowane te wszystkie blaszki do tego.
Właśnie, tutaj też coś było przymocowane, bo widzimy to jakieś...
No podejrzę, że to było, bo nawet jest ułamana. Tam dalej też jest, ale mówiłem, że te domy są, nawet to jest przeniesione, bo to niemożliwe, że grób obok grobu jest, patrz.
No to jest też troszeczkę niemożliwe, bo jakby mogli tutaj...
Ale to przenieśli, ale nie wiedzieli jak.
Bo jakby mogli też tutaj stać w ogóle, nie? Każdy obok siebie itp. No to troszeczkę takie trochę dziwne, nie?
Co to jakiś człowiek, który ma skurczyli go?
A w ogóle wam pokażę, że to jest cmentarz żydowski, wam pokażę, nie wiem, czy będzie widać jakieś napisy. O, mniej więcej jakieś takie dziwne napisy, są mało widoczne.
Tutaj nawet płyta. Ale uważaj. Tu widać żydowski, nie? My piszemy w języku ten, mamy arabskie, nie?
Żydowskie napisy.
Ale to wcale podobne. Niektóre tam odczytaliśmy, że to było po niemiecku czy po jakimś, ale nawet nie było po rosyjsku, tylko tak wyglądało. Po niemiecki język jest podobny do żydowskiego. Strasznie, bo ja się jeszcze o tym przekonałem. Więc nie muszę mówić z jakiego powodu.
Oku.
Ale to było po polsku.
Tutaj widzimy grób jeden już jest chyba wkopany już tam ziemię, już musiało wszystko zarosnąć.
O! Rodzina.
No tutaj też widzimy
Widzicie, po polsku jest. Czyli możliwe, że jakiś Polak został tutaj pochowany.
jakiś Ślązak, jakiś Międzywirski.
Bo nie zawsze jest miejsce na tych normalnych cmentarzach, nie?
Tutaj nie wiem, tu musiała być jakaś lekka kapliczka, bo widzimy, są jeszcze pozostałości po murach.
No bo to czasami...
Oni tu czasami chowają, no to wiesz, co chodzi.
Ej, powiem ci, że tutaj, no, tutaj sporo samochodów jeździ, byleby jak nic tutaj.
Tam trzymają kwiatki, jakiś ołtarz tam był, no to jest zawsze. To jest ulica, ale czemu mają się patrzeć akurat w naszą stronę, no?
Nie. No w sumie to dziwne było, ale wiesz, zdarzają się ludzie, którzy... Tu akurat widzimy, mamy pół rozwalonego.
Ale uważaj. Pół.
Ja wam pokażę, że widzimy, mamy jeszcze jakieś dziury.
Patrzcie, jak tu nie czyszczą.
O, karetka akurat teraz przejechała.
Patrzcie, patrzcie, jak tu nie czyszczą.
No, zanieczyszczają jakieś puszki po piwach, Boże.
Tam są korki po alkoholu.
No,
Oczywiście tym mocniejszym.
takie tutaj różne rzeczy. Tutaj drzewo ktoś musiał uwalić, bo to tutaj było sporo drzew i nie za bardzo było jak się przedostać, a na szczęście, że pourwali tego trochę.
No bo jakby to pouczyli. Bo to jest takie... A mówię, że to się opiekuje taka pani z gimnazjum tej szkoły. Dowiedzieliśmy się z naszym kamerzystą.
Tak, bo ja o tym wiem, bo kiedyś u mnie w szkole była wycieczka, mi kumpel opowiadał, że mieli akurat wycieczkę, że właśnie byli tutaj i ona miała akurat klucz do wejścia tutaj i oni tu byli w celach takich, no, takich normalnych.
Może. Bo ona się tym opiekuje właśnie. No, tam.
A i jeszcze w ogóle ten cmentarz jest na Podgórzu, że tak to powiem.
No bo nie było prostego terenu, a poza tym na Podgórzu się tam niby lepiej chyba, że to jest jakiś czyś. Chodźcie dalej, to może zobaczymy tam, bo tam widzę, że są w granicach.
Też są jakieś nagrobki.
I przepraszam, że mam flagi Niemiec, ale to nie ma różnicy teraz, to już nie ma wojny, wszystko jest razem. Ale trochę wstyd mi było wejść w tej bluzie tutaj na cmentarz żydowski.
Chyba w kurtce, nie w bluzie. To ja jestem.
To jest bluza wojskowa. Nie kurtka, kurtka ma kaptur, ale...
No tak jakby.
No i patrzcie, i trochę mi wstyd, bo jakby nie było, to wiecie, tą historię, że niektórzy się z tego śmieją i tak dalej, ale ja się nie śmieję i nawet już nic został, chyba że ktoś tu odwiedził kogoś, a może ktoś miał pamięć i nawet, że zachował dobrze.
O! Ktoś tu musiał odwiedzić, bo nawet znicz został. O! Rosalia Zernik. O, tam mamy nawet ptaszki mamy. To nie wiem, czy będzie widać.
I ktoś nawet gwiazdę żydowską.
Tu mamy o ptaszka, który sobie siedzi ładnie i sprawdza nas.
Ale słyszeliście, że się niektórzy ludzie śmieją, że Żydy, do komory i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Aż mi wstyd to wymawiać na tym cmentarzu i chodzi w tej bluzie, ale ja nic nie miałem do nich przeciwko.
No, wszyscy.
Mnie kiedyś tak nazwali. Ja sobie im tego nie wypatrzyłem. Mówię wam, że jeszcze raz wstyd, ale nie miałem ci tej bluzy zostawić, a poza tym zimno, bo nam u nas tu wiało. Jakaś wichura przeszła.
No, teraz zaczął przez chwilę troszeczkę mocno wiać, także troszeczkę zimniej się zrobiło.
No i dlatego mieliśmy bluzę.
I jeszcze raz was przepraszamy, że dosyć długo nie było odcinków, ale właśnie Aleks miał tam różne sprawy, miał różne wyjazdy itp., a nie mieliśmy też pomysłów, gdzie możemy
Następny raz
gdzie jechać itp., ale obiecujemy, że następnym razem już teraz będą się częściej odcinki pokazywać.
Uważaj. No bo tu nie ma, o widzicie, że nawet spadł i tam pewnie pod tym są napisy, bo nie może być z grobu napisy, nawet drugie napisy.
No.
Coś jakby coś mnie słało, no dobra, chodźcie na dół.
No i tak to mniej więcej wygląda. Ogólnie to było chyba większe.
Tak mówię, że bo mówię, że domy stoją na cmentarzu, ale jak domy zostały wyniesione, i one są pewnie tak blisko, bo pewnie jeden na drugi przysypywali.
Na pewno.
Bo powiem ci, że kości by zostały.
No na pewno kości gdzieś tutaj zostały. Jakbyśmy odkopali, to na pewno byśmy coś znaleźli, ale my nie będziemy specjalnie kopać czegoś, żeby nie niszczyć za bardzo tego wszystkiego.
Ale nie będziemy już nie. No bo naruszymy czyjś grób, lecimy potem zabytek.
I przepraszamy też, że widzicie to troszeczkę, bo znaczy, ogólnie jest jasno, nie? Tylko ogólnie są tyle, to jest drzew i w ogóle zasłaniają całe światło.
Ale pewnie kamera będzie ciemna.
A flesza nie mam włączonego, bo to dziwnie potem wyglądało.
Wygląda. Zaraz to by było i byśmy nie nagrywali.
Ale co, na pewno coś widać i...
O, widzicie, nawet tu małe dzieci są, bo takie małe nagrobki są.
No, takie malusieńkie.
A przecież każdy był dzieckiem. To znaczy sobie wziąć powagę z tego, że tutaj będzie na przykład lepiej.
No tutaj jak widzimy, tutaj musiał być nagrobek rozwalony w kilku częściach.
Bo pewnie wszyscy wiatr, to pamiętasz, że przyszło kiedyś tornado obok Bielina.
No tak.
Te małe takie.
Znaczy, że huragan bardziej bym powiedział, nie tornado.
Ale przecież nie możemy tego wszystkiego naruszać, bo nie ma po co przecież, nie?
No.
Nie będziemy tego naruszać.
O i tak to mniej więcej tutaj wygląda nasz cmentarz. Tu ogólnie widzimy, mamy ulicę, tu mamy bramę. Wyjściową, wejściową. Jak tam
Chodźmy dalej, to oglądamy te nagrobki i myślimy, że...
jest ogólnie kłódka. I nie mamy za bardzo jak wyjść, także musieliśmy tutaj ledwo wejść
A my przeszliśmy płotem. Tam był taki stopień w ziemi i tam był płot dziurawy, my to przeszliśmy.
po bokach.
Dla nas nie ma możliwości, najwyżej byśmy weszli, jeden poszedł na gałę, a potem drugi wyszedł i coś tam.
No jakoś byśmy to na pewno zrobili, nie? Chyba żebyśmy przez...
Patrz, ten nagrobek. To miał tak trochę nie zablokuje, na przykład to. I to. Bo jakby się tak odsunął, nie? Chodź tam, pokażę ci coś. O Jezu. Patrz. Jest to tak w ciemności tak poświecam latarką. Widzisz?
No tak trochę dziwnie to wygląda, zrobię za wam zbliżenie. Tam jakąś twarz niby widać albo coś, nie wiem.
No.
I przepraszam, że tak z kamerą...
Ale to jest stary, to już odpada.
I przepraszam, że tak kamerą ruszam, po prostu ręka mi no, drętwieje.
Więc wieje. Nie mamy opaski na kamerę, ale trochę boli, bo to...
No takie trzymanie to troszeczkę trochę boli.
Nie wiem.
No i co, mniej więcej też... Pierwszą nam się zdawało, że ten był budynek, co tam stoi, to jest jakaś kapliczka.
Mnie jeszcze pozostała kapliczka, ale ja powiedziałem, że nie, bo są te cegły nowoczesne już takie, nie?
Ale to jest, to jest garaż, to jest po prostu...
Od tego domu tam, od tej willi.
To jest garaż od tam... To jest dom, nie willa.
A jakaś willa taka mała. A myśmy szli tam na północ, teraz, patrzcie, gdzie tam mam rękę.
U nas w Bieruniu nie ma.
A myśmy tam poszli na północ cały czas. Wtedy tam już była taka dziura w płocie, taki siatkowany płot. Tam. I tam taka pani nas kiedyś zauważyła i potem uciekliśmy.
No i żeśmy musieli wyjść. Niestety.
No ale przeprosiliśmy ją i...
I żeśmy wyszli na spokojnie. I nie żeśmy ogólnie nie zdemolowali.
Ona teraz pewnie siedzi w domu, bo kto będzie w takiej zimno łaził?
No, tylko my jedynie tutaj łazimy, ale to tylko te odcinki robimy dla was, żebyście wiedzieli mniej więcej, jakie są zabytki, że tak zabytki.
Bo żeby nie chodzić po tych świętych miejscach nie bez powodu ludzie, bo by chodzi...
O, już ci powiem, że zaczyna kropić, ci powiem tak, że możemy już zaraz powoli kończyć, bo zaraz nas złapie deszcz.
Bo niektórzy... Wiem. Ale ja muszę im coś jeszcze powiedzieć wam wszystkim, żeby... Ale poczekaj. Żeby nie... Bo jak będziecie chodzić tak po tym wszystkim i będziecie śmiać, o, życiu, leży, nie i tak dalej. To pomyślcie sobie, co oni musieli przeżywać wtedy, w tych okresach.
Właśnie, te jeszcze ta druga wojna, no,
Albo Polacy, bo Polacy też byli. Gdyby nie Polacy,
te jeszcze te wojny były itp. Żydów też zabijali, maltretowali, wszystko z nimi robili, co było możliwe.
głodili.
A to wszystko oczywiście przez Niemców. No i tak to mniej więcej wygląda, jeszcze ostatnie wzroki.
No i muszę wam coś jeszcze powiedzieć. Patrzcie. Patrzcie na to wszystko.
No jeszcze mi bateria powoli pada.
To, że się zachowało to wszystko, to szanujmy to, że oni tu leżą, bo tu ktoś leży. To jakbyście nie wyleżeli, chyba chodzi o jakiś, na przykład, nie wiem, Patrycja, Dawid, czy ktoś tam leży, ha, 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 truposz, nie wiem, i tak dalej.
Może zginął, nie? I że no, że Żyd, bo jest też uznawane, że Żydy to są też złodzieje, nie?
Że jakiś leszcz, no i tak dalej.
Że wszystko kradną itp. A to oczywiście nie jest prawda, bo Żydzi kiedyś walczyli za nas.
Dobra. No, walczyli w tych, więcej zginęło Żydów niż Polaków, tak mogę powiedzieć.
A.
I teraz wpadajcie na YouTube i na Facebooka, będziecie mieć
Na fanpage'a wszystko tam będzie opisane, wszystko.
no linki i będą też dodatkowe zdjęcia porobione, żebyście się mogli przyjrzeć. Ja coś tam, wy macie jakieś dostępy do tych ekranów, co przybliżają, wykrywają jakieś paranormalne rzeczy, nie?
Dokładnie.
To możecie sobie to zrobić i zobaczyć sobie testy, czy to nic nie ma czasami, bo my się nie boimy takich rzeczy, no bo duch nam nic nie zrobi.
No.
Umarły nam nic nie zrobi niż będzie krzywdy niż żywy.
No właśnie.
A że te demony, to niektórych opętują, ale dla niektórych to jest bójda, bo niektórych nie opętali.
Mhm. Mhm.
Ale nie chcemy nikomu życzyć źle, nie będę pluł tu na tą ziemię, więc na razie, cześć, żegnamy się z wami, na razie. Witaj,
Na razie. A, i jeszcze jak macie jakieś pytania do nas o jakichś sprawach albo co, to piszcie albo w komentarzach na YouTubie, albo na naszym
to piszcie na Facebooku i w komentarzach na YouTubie.